Ja nie wiem, z kim ty się bijesz, z kurami chyba na tym. Jak to się nazywa?
Co ty, kury są za silne.
Ringu. Ringu.
Kury są za silne. Kury są za silne.
Kury są za silne, to z mrówkami. O, idzie na... Nie!
A tam, tam są dwie osoby
Cię.
Koniec.
jeszcze.
O Jezus, nie wytrzymam, no.
Tu stoją, tu stoją psy.
Idź, mówię ci, za ten, idź do tej jodły całej.
Psy na straży.
Dziewczyny, to może od...
Ej, no chodź Marcin, chodź.
Tylko powiedz im, że ja wchodzę, no bo ja nie chcę, wiesz.
Ale one są w kiblu właśnie.
Chodzi Marcin.
<laughs> Łamią.
One są w kiblu właśnie.
Łamią.
Nie no, nikogo nie ma prawie, chodź.
Tak?
No.
Uwaga!
Dziewczyny nam się połamał.
O, jest kibelek.
Boże drogi.
Jestem taki uśmiechnięty.
Ale widzisz, pa, cicha woda, cicha woda, wbił się, kurwa, zobacz.
A, i se, i se huknie, i se huknie.
I cisza. No. No widzisz, kurwa, cicha woda, poszedł i na imprezie jest. A my jak te kurwa, a my jak te kurwa cymbały tu siedzimy.
Pojechał na, na nasze wesele poszedł.
Tak.
<laughs> My mieliśmy zaproszenie, on się wbił na nasze wesele.
Dobra, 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 dobra i się wbił, kurwa.
<laughs> Tak, bo mi się siku chce, to kury nie złapał, jodły nie, nie posadził, a poszedł na opatrz. Jeszcze następna tam wejdzie teraz.
Hello. Tak masz napisane, tak masz napisane.
Hello, sleephead. Sleepyhead? Zgrabna.
Super zgrabna, tylko że jest troszeczkę za młoda.
Zgrabna.
Ja myślałem, że ona jest z Rosji, a nie zgrabna.
Zgrodna.
Zgrabna, tak.
Zgrodna.
Mm, ale sympatyczna jest. Trochę, trochę nie ma dystansu do, do rzeczywistości tej tutaj, ale może nabierze.
No młoda jest, to wiesz, tak masz osiemnaście lat, to masz dystans.
Młoda, może dlatego. Ale może nabierze. No jak tam już? Po zabiegu?
Nie. Nie patrz na nogi, bo są nieogolone.
Dobra, Jola. Jola, kiedy ty się ogolisz? Już ja na to patrzeć nie mogę.
Nie.
O!
Patrz, następny kur... Tak siedzimy jak te mięśniaki. <laughs>
Tak.
Chodź, bo tam impreza jest.
Ej, wywalać z mojej łazienki.
Ty, tu podobno jakaś impreza jest.